Które znaki zodiaku to najwięksi psychopaci? Które znaki mają najwięcej cech psychopatycznych? Już Wam mówię. Wodnik. Spokojny geniusz z chłodnym spojrzeniem. Podbój świata? Już dawno go zaplanował. W nocy analizuje Twoje błędy, żeby zaatakować w odpowiednim momencie. Uważaj. Koziorożec. Planowanie, strategia, brak emocji, wszystko w jednym. Za zimną kalkulacją stoi coś jeszcze gorszego. Brak jakiejkolwiek skruchy. Uważaj, bo nigdy nie wiesz, co knują. Bliźnięta. Podwójna osobowość? No jasne. Umiejętność manipulacji? Bez wątpienia. Uśmiechają się, a potem ci wbiją szpilę. Manipulacja to jest ich supermoc. A potem zastanawiasz się, czy to problem jest właśnie w tobie. Brawo! To ich zasługa. Skorpion. To nie są przelewki. Uwiedzie cię, a potem przejmie kontrolę. Jest to mistrz zemsty. Myślisz, że jesteś krok przed nim? Nie, on już dawno wygrał. A ty jesteś na tej liście? Daj znać w komentarzu.